No i lecimy dalej. Ja jestem przebrany za Wietnamczyka, który transportuje swoją białą, bo są tutaj takie usługi, że mogą wietnamscy lokalni panowie na motocyklach wozić, no w sumie nie tylko kobiety, ale ogólnie ludzi z bagażami, więc ja dzisiaj za takiego robię, bo nie wyglądam na białego teraz.
<laughs> Nie wyglądasz.
A jedziemy do Phong Nha, do Parku Narodowego.
Masz taki outfit na monobrew później. Pokażemy. <laughs> I coraz bardziej umiemy się pakować jak tutejsi.
<laughs>
Tu widać dodatkowe toboły, wodę na wierzchu, żeby była pod ręką, że siadamy.
Wszystko działa i wszystko się trzyma.
Trafiliśmy do restauracji typowo lokalnej. Ciężko tu coś zamówić, bo Translate nie rozpoznaje tych słów. Krab to przekleństwo. Kurczak to też trochę przekleństwo. Więc wybieramy coś spoza menu. Zostaje nam zaproponowane.
Możemy pokazać, jak wygląda tłumaczenie menu. Ja już jem, bo jestem głodny. Mam jajko z ryżem, czyli nic skomplikowanego. O, a i kurczak.
Z tym samym ryżem. I sałatka.
Kurczak słodko kwaśny.
<laughs>
Bóng ai đó nhẹ nhàng vụt qua nơi đây, quyến rũ ngây ngất loạn nhịp làm tim mê say. Cuốn lấy áng mây theo cơn sóng xô dập dìu, nụ cười ngọt ngào cho ta tan vào phút giây miên man quên hết con đường về. Chẳng thể tìm thấy lối về. Điệu nhạc hòa quyện trong ánh mắt đôi môi, dẫn lối như mưa gió rung động khẽ lên môi. Chạm nhau bằng vô bàn đắm đuối vẫn vương dần trả lưng tiếng trong nhân gian làn gió sắc hương mơ màng. Một giây ngang qua đời cất tiếng nói không nên lời ấm áp đến trao tay ngàn sao trời lòng càng thêm chơi vơi dịu ấm không gian buổi sáng.
Krótka przerwa na smoothie z mango. Jeszcze mamy godzinę drogi do Phong Nha. I ruszamy. Mój tubylec już zapakowany. <laughs> Jedziemy. Jak ci się jedzie?
Prawie pogubił. Męcząco, dużo ciężarówek na drodze i trzeba uważać, bo wszystko zakurzone, więc dobrze jest mieć szybkę.
Po 4 godzinach dojechaliśmy. Było bardzo fajnie. Tomaszek się rozpakowywuje.
Boli tyłek. Honda nie ma najwygodniejszej kanapy, na jakiej jechałem.
Są delikatne zarysy monobrwi. <laughs> A pani z recepcji już czeka na nas, także idziemy się rozpakować. Jak się czujesz tutaj, kochanie?
Czuję się obco, bo pani nas usadziła na kanapie i zrobiła cały wykład, co tu można, gdzie tu można, jakieś kajaki darmowe, sauna, masaż, coś tam. Agata tu będzie...
Spa.
No. A ja siedzę na kanapie i tylko piję i tak. Dzikiego wpuścili do luksusowej tej. No i w ogóle to, że bagaże pojechały, to...
<laughs> Nie trzeba wnosić na 5. piętro <laughs> samymi własnymi rękami.
<laughs> Zawsze dostajemy najwyższe piętra, a teraz nam meleksy wożą. No widzisz, awans, awans społeczny.
Jesteśmy prowadzeni na nasze miejsce do spania.
Ale że nas meleksy zawieźli.
No, zawieźli.
Jak już tak zareklamowaliśmy, to pokażemy naszą willę. To jest nasz budyneczek. Trochę takie pół, ale nieważne. Wchodzimy do środka. Tu mamy sypialnię z dwoma łóżkami. Trzeba ściągnąć kapcie, bo zapomniałem. Z wyjściem na piękny taras. Z widokiem na jeziorko, po którym sobie ludzie kajakują. Wracamy do środka. Tu jest łazienka. Ze spełnionym marzeniem Agnieszki, czyli wanną. Ale wanna jest trochę na polu, więc trzeba wyjść tutaj do środka. I mamy wannę kamienną, do której jak pada deszcz, to się trochę wody nalewa, więc się szybciej napełnia.
A ty możesz z prysznica sobie korzystać.
Tak, a tu jest prysznic dla mnie. Więc wanna jednoosobowa, tu prysznic, a to wszystko za około 200 zł za nocleg, za całość. Więc całkiem fajnie. W sensie to było jedne z droższych w okolicach. Stwierdziliśmy, że zaszalejemy. A co? A co? Agnieszka odpoczywa w pokoju, a ja gdzie? U mechanika. Bo pożyczając motocykl, oprócz tego, że trzeba lać paliwo, to w umowie jest zapisane, że we własnym zakresie trzeba też wymienić olej. Więc przyjechałem do mechanika, może naprawi też przy okazji sprzęgło, bo troszeczkę już umiera. No i czekam. Pan pojechał po olej do sklepu, pogadał z panem z firmy, z której wynajmuję, żeby się po wietnamsku dogadali, co trzeba zrobić, bo inaczej to Google Translate i tak dalej. I czekam. Potem pan będzie grzebał, motor też czekam.
Pan przywiózł olej, wymienił, a właściwie nie wymienił. Zlał stary, nalał nowy, a filtr po co? Ja tam mechanikiem nie jestem, ale z tego co się orientuję, to przy wymianie oleju wymienia się też filtr. Ale w sumie jak tutaj wymienia się olej co 800-1000 km, no to filtr wymienia za każdym razem, to pewnie przesada. Pojechał testować, czy dobrze wyregulował sprzęgło, więc jeszcze chwilę czekam i mam nadzieję, że już będę mógł się wreszcie iść wykąpać.
It's about that time. We can smoke a blunt and pop a bottle of wine. Now get yourself together and be ready by 9. 'Cause we gonna do some things that'll shatter your spine. Come one, undone. Snoop Dogg, Sun Tongue. Long Beach is the city that I come from. So if you want some, get some. Bad enough, take some, take some.
Chạm nhau mang vô và nắng mưa vẫn vương dần tràn lắng tiếng trong nhân gian làn gió gió từ mơ màng một giây ngang qua đời cất tiếng hát không nên lời ấm áp đến trao tay ngàn sao trời lòng ta tên chơi vơi dịu ấm không gian bừng sáng đánh thức muôn hoa mừng quân quý hát ngân nga từng chút như bước trên em dừng bao thứ tương tương ngẩn ngơ lưu dấu nơi mê cung thật thân thờ. Hãy trao cho anh, hãy trao cho anh, hãy trao cho anh, anh đang mong chờ. Hãy trao cho anh, hãy trao cho anh, hãy mau làm điều ta muốn vào khoảnh khắc này. Hãy trao cho anh, trao cho anh, hãy trao cho anh đi những yêu thương nồng cháy.
7 z haczkiem, a my znowu idziemy zwiedzać. Najlepszy sposób na spędzanie wakacji. Cały parking i wszystko puste, bo jesteśmy chyba pierwszymi turystami. Tu się w ogóle stoiska dopiero rozkładają. Idziemy jaskinię w Parku Narodowym Phong Nha. Nie wiem, czy dobrze to czytamy, czy nie czytamy. Będzie zwiedzać Paradise Cave, lokalnej nazwy nie powiemy.
W środku ma być 18 stopni, tak maksymalnie.
I to jest teoretycznie, bo do sprawdzenia, najdłuższa sucha jaskinia w Azji.
30 kilometrów.
31. Tak. Ale nie wiem, ile z tego przejdziemy. Czy tyle, czy nie.
Nie, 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 bo to 2 godzinki tylko dzisiaj. Jesteśmy w poczekalni.
Na Meleksa, bo jesteśmy leniwi i trochę jak do Morskiego Oka jedziemy sobie Meleksem. Jedzie nasza limuzyna. Prywatny pojazd.
Idziemy.
Prywatny. Wow. No i dojechali.
Entrance.
Pierwsi będziemy dzisiaj rozdziewiczać jaskinię. Ale tu głośno się drą te lokalne robaki. 500 metrów jeszcze stąd.
Tu już Meleks nie dojeżdża.
No i wchodzimy. Z jakiegoś powodu nie można wnosić jedzenia, ani w szczególności mleka do jaskini, więc mleka nie bierzemy, bo nie mamy. I idziemy w dół otchłani.
Wow. Będzie szurania po jaskini, będzie. Ale super echo. I te pustki tutaj po prostu są rewelacyjne o tej porze, czyli o 7 trzeba koniecznie wstawać, jak chce się zwiedzać jaskinię bez ludzi i po prostu te widoczki. A idziemy tam. I tylko nietypowy jest zapach, bo pachnie podkładami kolejowymi, którymi jest pewnie konserwowane to drewno, żeby wilgoć go nie zeżarła. Tu w jaskini mamy piękne stalaktyty i nawet stalagnaty. Tu jakiś się odłamał, chyba z góry tutaj sobie spadł. A my idziemy dalej i tam jest ich jeszcze więcej.
Ale musiał być grzmot.
Tu jakie ogromne, przecież to ma z kilkanaście metrów.
Mhm.
Pan nie przestaje nas śledzić. Niby <laughs> udaje, że sobie siedzi, że klika w telefon, ale pewnie zaraz za nami wstanie i pójdzie. Zobaczymy. A w ogóle to okazuje się, że bluzy to jest beznadziejny pomysł. Pomyśleliśmy, że jaskinia to przecież zimno, bluzy i tak dalej. Nic bardziej mylnego. Niby 18-20 stopni, ale wilgotność jest taka, że t-shirty są w sam raz. I nie ma komarów, to najważniejsze. Ku naszemu zaskoczeniu dotarliśmy do końca. Tu jest ostatnia platforma widokowa. Myślałem, że to będzie jakieś kółeczko, a tu jest koniec po jaskini. Nie ma. Pomału sobie wracamy, kończymy zwiedzanie. Ludzi jak nie było, tak dalej nie ma. Jest cisza, spokój, można kontemplować.
Co do historii jaskini, to są przynajmniej dwie wersje, według których została odkryta. W jednej to Wietnamczycy przypisują sobie przypadkowe znalezienie wejścia do jaskini, a w drugiej grupa brytyjskich grotołazów ponoć odkryła ją w 1992 roku, ale podała to do publicznej wiadomości dopiero w 2005 roku. A sama jaskinia do zwiedzania została udostępniona w 2010 roku.
I jak już mówiliśmy, około Obszar, do którego można iść, ma około kilometra, czyli ten taki, że tak powiem, drewniany, gdzie można nawet sobie iść w sandałach bez żadnego przygotowania, ale można też wykupić wycieczkę z przewodnikiem, gdzie idzie się dalej, jeszcze albo 5, albo 6 kilometrów w głąb jaskini. I tam już z czołówkami, z umoczeniem się najprawdopodobniej. I można tam też spotkać takie naturalne studnie, gdzie wpada światło dzienne przez, nazwijmy to, sufit jaskini, że widać po prostu, co się dzieje na zewnątrz. A jaskinia nie jest całkiem niezamieszkała, bo mieszkają tutaj chociażby nietoperze, które widzieliśmy, i skorpiony na przykład, jakiś specjalny gatunek małego skorpionka, wyglądający na trochę pustynno-biały, ale jego nie widzieliśmy. Ale na pewno gdzieś tutaj pod podestami sobie szura i tak patrzy tylko, żeby udziabać jakiegoś turystę.
Przed nami sufit jaskini, który jest na wysokości 70 metrów, aż do spongu, czyli podłogi jaskini.
A w najszerszych miejscach jaskinia ma około 150 metrów. No i te sale są naprawdę imponujące. No i pomału wychodzimy z jaskini. Słychać już świerszcze. Tam jest otwór. Kilkanaście, tudzież dziesiąt, tudzież set, nie wiem, nie liczę schodów. I pewnie będzie zaraz taka fala gorąca i upału. Mimo że jest dopiero 8, to spodziewam się, że wilgotność tam będzie zarąbiście wielka. Ale fajne, robi wrażenie, jak się tak idzie do góry. Już po wyjściu, ale przynajmniej można zobaczyć, gdzie byliśmy, bo jest plan, którego wcześniej nie zauważyliśmy. Jest wejście klatką schodową, platformy, kolumny. Obstawiam, że to jakieś nazwy formacji, których nie znamy, bo są po wietnamsku i nie rozumiemy, więc mogliby tu ciut więcej opisać po angielsku. A tu jest plan całej jaskini.
Ale tam już nas nie wpuścili. Niestety. No i wracamy do Meleksa. Przed nami jeszcze jakieś 500 schodów w dół, żeby potem można było sobie przejechać.
Zobaczyliśmy jaskinię. Nie całą, tylko kilka procent, bo 1 km z 31. Spodziewałabym się przynajmniej 5 kilometrów przy takim rozmachu. No ale nie.
Około godziny nam zeszło. W środku właśnie. Trzeba uważać na schody, jak się mówi, żeby nie gadać do kamery i iść. Ale co tam?
<laughs> Kolejni ludzie brali sobie przewodników, więc polecamy. Sami byśmy wzięli, no ale nie zrobiliśmy tego, a przewodnicy tam mówili po angielsku, po koreańsku, japońsku i chińsku. No i po prostu nie mieli po polsku przewodnika, więc nie wzięliśmy. Stwierdziliśmy, że nie.
Strzeliliśmy focha, że nie było przewodnika po polsku i koniec.
Że zrobimy to sami, zrobimy to lepiej.
A bilety wejścia to około 250, znaczy nie około, dokładnie 250 tysięcy dongów, czyli około 40 zł za osobę i 100 tysięcy dongów za Meleksa.
Bóng ai đó nhẹ nhàng vụt qua nơi đây, quyến rũ ngây ngất loạn nhịp làm tim mê say, cuốn lấy áng mây theo cơn sóng xô dập dìu, nụ cười ngọt ngào cho ta tan vào phút giây miên man quên hết con đường về, chẳng thể tìm thấy lối về.
Jest już po 12, opuszczamy nasz piękny domek i sru 200 km na północ do Chua Lo, Chao Lao, gdzieś tam koło morza.
No. Będziemy się kąpać? Super.
Jest szansa. Mamy 200 metrów do plaży od hotelu, więc może pójdziemy.
Zakończymy ten kadr jackfruitem. Tu ładna muzyczka musi pójść. O, Jack, Jack.
Điệu nhạc hòa quyện trong ánh mắt đôi môi, dẫn lối như mưa roi rung động khẽ lên môi, chạm nhau bằng vô và đắm đuối vẫn vương dần trả lưng tiếng trong nhân gian làn gió sắc hương mơ màng sẽ ngang qua đời cất tiếng hát không nên lời ấm áp đến trao tay ngàn sao trời lòng càng thêm chơi vơi dòng những không gian buổi sáng đánh thức muôn hoa mừng muốn quý hát ngân nga từng chú như bước trên em rừng bao thương tương ngẩn ngơ lưu giữ nơi mê cung đẹp thân thờ. Hãy trao cho anh, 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 hãy mau làm điều ta muốn vào khoảnh khắc này.
Anh đấy, trao cho anh đấy, hãy trao cho anh đi những yêu thương nồng cháy. Trao anh ái ân nguyên vẹn đong đầy.
No i jesteśmy na miejscu. Mamy wielkie, wspaniałe łóżko, po których można się turlać i uciekać. Nie ma pościeli, ale jest coś dziwnego do przykrycia. Ale pewnie jest ciepło, więc nie potrzeba. I mamy piękny widok na jedną z głównych alei tego wspaniałego miasta. Tam jest motocykl. Tam jest gdzieś morze za palmami. No trochę widać morza. I chyba jesteśmy jedynymi gośćmi w tym hotelu. Ostatnio mamy jakieś takie dziwne szczęście, że trafiamy do miejsc, w których nie ma innych turystów. Co jest interesujące, bo my stanowimy atrakcję.
Widzimy dużo kociołków, każdemu się unosi jedzonko.
A my idziemy gdzie indziej.
Idziemy poznać trochę folkloru obecnego tu.
Mniej lokalne niż aż takie.
Może wrócimy.
Nie, chyba nie.
Mięska tu są. I ładnie tu pachnie.
Mięska, a nie ten.
Ale
Jak chcesz, to możemy. Dużo osób je. Czyli rekomendacje są.
to co, może zjemy tu?
Siedliśmy jednak w tej restauracji, co dymiło. <laughs> Agnieszka zadecydowała. Dostaliśmy swój kociołek z grillem. Przyszło piwo.
<laughs> Czego chcieć więcej?
I smażymy mięsko, właśnie sobie grillujemy tak przy ulicy. Jeszcze będą ostrygi. I mamy nadzieję, że to jest wołowina i kurczak. Będzie interesująco. Bardzo interesująco. Tak jeszcze nie jadłem.
Oj. Kończymy jedzonko. A Tomaszku, powiedz nam, co robisz teraz.
Szukam sklepu, bo czuję, że nie pojem. Nie no, jeszcze mi się ostrygi robią, ale...
No. Ostrygi tutaj. Sporo zostało. No i musieliśmy zostawić też to coś... Nie, nie. To wygląda tylko z daleka, z 3 metrów jak kurczak. Ale jak się przyjrzy bliżej człowiek, to już wie, że nie.
Skończony obiad.
Idziemy do sklepu teraz.
<laughs> Bo ja muszę coś zjeść. Za obiad w tej luksusowej restauracji. Znaczy, może to było dobre, bo tam naprawdę było dużo osób, byliśmy atrakcją, to jedna sprawa, ale było dużo młodzieży, takiej lokalnej, tam chyba ze 20 osób siedziało, wszyscy nam hellowali, bo to standard. Więc popularne miejsce samochodami, ludzie przyjeżdżają jak do wypasionej restauracji. No i zapłaciliśmy wypasione, bo prawie stówę za
Ale mieliśmy 12 ostryg, trochę wołowinki i to trzecie to nie był kurczak. Coś dziwnego, bo strasznie gumowate i zostawiliśmy.
Nie wiadomo co. I piwka, i sałatkę, i jakieś sosy.
Sosy, no to...
Więc no, może gdybyśmy się na tym znali, wiedzieli, jak to obsługiwać, to byłoby lepsze i smaczniejsze. Jest to doświadczenie na pewno, które warto przeżyć, niekoniecznie warto powtórzyć.
Otworzyliśmy sezon grillowy, muszę przyznać. <laughs> Tomaszek się zastanawia, czy mają wódkę, ale jest, tylko nie ma małpek. <laughs> Więc wzięliśmy niższe procenty na odkażenie. Nie wiemy, jak to się stało, ale trafiliśmy do centrum miasta. Otaczają nas meleksy.
To jest tak zwana główna ulica i punkt życiowy, tak jak u nas w Krakowie czy w takich miastach turystycznych są taksówkarze, tacy sępy czekający naokoło, to tutaj właśnie te meleksy atakują ludzi, którzy wyjdą z karaoke i tam gadają po ichniejszemu taksi, taksi, meleks, zabrać gdzieś tam. No,
Jak przechodzimy przez przejście dla pieszych, to pan nam zajeżdża drogę siedzonkiem, żeby przypadkiem zamiast na kolejny krok zrobić, usiąść w meleksie.
ale my się nie dajemy, jesteśmy oporni i dreptamy sobie, bo już mamy całkiem blisko do domu. A w ogóle to jest strasznie pusto tutaj. Niby kurort, dużo hoteli dookoła. Właśnie na przykład tutaj widać cała restauracja jakaś pusta, ale coś tam się dzieje. Więc ogólnie pewnie tutaj jest sezon w którymś tam momencie, ale nie teraz i nie wiemy czemu, mimo że jest 30 stopni i dość ciepło. Niezrozumiałe.
Idziemy na dyskotekę?